Małgorzata Brzoza, rzecznik prasowy Izby Administracji Skarbowej w Szczecinie. Po raz drugi zapraszamy na Tydzień dla Seniora w Zachodniopomorskiej Krajowej Administracji Skarbowej. Ten tydzień poświęcony jest podatnikom, seniorom, których w tym roku nie rozlicza ZUS, którzy dostali z organu emerytalnego PIT 11A, czyli mają nadpłatę i muszą złożyć zeznanie podatkowe. W dniach od 12 do 16 kwietnia w godzinach pracy urzędów skarbowych pod wskazanymi numerami telefonów będą dyżurować pracownicy, którzy wyjaśnią podatnikom, emerytom, rencistom wszystkie wątpliwości związane z zeznaniem podatkowym, a więc czy muszą składać, jakie zeznanie muszą złożyć, co wpisać i czy muszą w ogóle składać zeznanie podatkowe. Pamiętajmy, że w dobie pandemii przychodzenie do urzędów skarbowych jest niewskazane. Do urzędów skarbowych można przyjść tylko po umówionej wcześniej wizycie. Wizytę umawiamy za pośrednictwem e-usługi bądź też telefonicznie. Pamiętajmy, że zeznania podatkowe dla seniorów emerytów również są dostępne w usłudze Twój PIT i tamto zeznanie można złożyć i można je potwierdzić. Jeżeli seniorzy, emeryci chcą złożyć zeznanie drogą papierową, mogą je wrzucić do urny. Na zeznaniu tym nie będzie potwierdzenia złożenia zeznania. Zeznanie będzie złożone prawidłowo i na takie złożenie do urny nie trzeba umawiać wizyty.